Cześć! Nazywam się Anna Zdzieszyńska i zapraszam Cię do wysłuchania podcastu Końska Dawka Rozwoju. Podcast ten jest o rozwoju i dla osób, które chcą się rozwijać, a konie są bohaterami historii i tłem do pytań, które mogą Ciebie zainspirować do pracy nad sobą. Cześć! Witam Ciebie w pierwszym odcinku podcastu Końska Dawka Rozwoju w nowym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. I dzisiaj takie rozważania, które przyszły mi do głowy na kanwie tego, co działo się w Sylwestra, na kanwie wielu wpisów, próśb o to, żeby nie strzelać petardami ze względu na bezpieczeństwo zwierząt. Dźwięki sylwestrowych petard umilkły, ale być może w weekend odezwą się kolejnymi kanonadami. I myślę, że jednak dużo zwierząt cierpi z naszego ludzkiego zwyczaju i mają różnego rodzaju zaburzenia, które, zaburzenia fizyczne, tak, różne choroby, nawet do tego stopnia, że, że część zwierząt też umiera. Ale część zaburzeń jest tej natury psychosomatycznej, czyli odczuwają ból, chorobowe dolegliwości, które gdyby zbadał je lekarz weterynarii, nie byłyby potwierdzone zmianami w organizmie, nie pokazałyby się w wynikach badań, ale te wszystkie odczucia byłyby prawdziwe na skutek strachu. Bo dla konia nie jest to naturalne, że ni stąd, ni zowąd jest huk petardy i do tego wystrzał. W ogóle dla większości zwierząt to jest nienaturalne. Oczywiście są takie, które się przyzwyczajają i dość dobrze reagują. Na przykład moje psy, te, które mam teraz, te obecne, bardzo dobrze reagują. Moje konie na szczęście też wygląda na to, że dość spokojnie podchodzą do petard. Jednak dużo zwierząt ma dolegliwości związane z tym, jak przeżywają strach. Tak jak sobie myślę o w ogóle zwierzętach i o, o tym, w jaki sposób cierpią i czy cierpią psychicznie, i myślę, że, że cierpią. Piąty odcinek mojego podcastu poświęciłam konsekwencji i wytrwałości, a w tym odcinku też opowiadałam o poezji i w jakim stanie ją odkupiłam i jak przebiegała u niej depresja. I to jest straszne, jak się na przykład patrzy na konia w depresji, przynajmniej dla mnie to było straszne, jak patrzyłam na konia w depresji, który stoi ze zwieszoną głową i nie reaguje na nic. To jest makabryczne. No ale też sporo koni ma wrzody, na przykład w takim wysokim treningu nie wszystkie potrzeby są spełniane, czyli na przykład koń tylko wychodzi na trening, nie ma możliwości wybiegu i większej ilości ruchu. To często te konie mają wrzody.
I zapraszam Cię do przeczytania artykułu, który znalazłam w internecie. Artykuł pod tytułem Rozwój psychiatrii koni wyzwaniem dla współczesnej medycyny weterynaryjnej. Jest to artykuł Elizy Anny Niemczyckiej i Marii Walczak. Panie, jedna z Katedry Toksykologii Wydziału Farmaceutycznego Collegium Medicum Uniwersytetu Jagiellońskiego, a druga z Uniwersytetu Centrum Medycyny Weterynaryjnej Uniwersytetu Jagiellońskiego Uniwersytetu Rolniczego w Krakowie. Ten artykuł pokazuje, jak bardzo wrażliwą psychikę mają konie i że choroby psychiczne koni to nie jest mit, tylko to jest po prostu rzecz, która się dzieje i że choroby psychosomatyczne koni też po prostu się dzieją. I przytaczam tutaj krótki fragment tego artykułu, a za chwilę przejdę do psychosomatyki ludzi. Rozbudowana sfera psychiczna konia jest doskonale widoczna w złożoności jego temperamentu, charakteru i osobowości. Zwłaszcza ta ostatnia do niedawna przypisywana była ludziom. Tymczasem u koni również zaobserwować możemy nie tylko pewne cechy osobowości, ale również wiele jej wariantów, co świadczy o złożoności procesów psychicznych zachodzących w mózgu konia. Biorąc pod uwagę fakt, że zaburzenia osobowości są istotną grupą schorzeń, którymi zajmuje się psychiatria człowieka, u koni w związku ze znacznym rozwojem osobowości również zachodzi ryzyko powstawania jej zaburzeń. W opisie do podcastu załączam link do całego artykułu, gdzie autorki omawiają choroby psychiczne koni i rozwój psychiatrii weterynaryjnej, więc myślę, że niezwykle ciekawy artykuł dla ludzi, którzy no, kochają konie, kochają zwierzęta i martwią się ich chorobami psychosomatycznymi. No ale też wracam do ludzi. Rozmawiałam kiedyś z osobą, która przed zebraniami swojego zespołu miała silne bóle brzucha. Tak silne były to bóle, że poszła do lekarza, nie zdiagnozowano u niej żadnej choroby, wszystkie badania wychodziły perfekt. Natomiast bóle były prawdziwe. <laughs> Czyż nie były związane ze stresem, z obawą tego, co będzie podczas tych zebrań? No jestem przekonana, że tak. Czyli oczywiście, że jak jest ból brzucha, to leczymy ból brzucha, ale okazuje się, że tutaj trudność była raczej natury psychicznej, psychosomatycznej. Znam też trenerów i mówców inspiracyjnych, z którymi też rozmawiałam i którym zdarzało się tracić głos przed bardzo ważnym, a zarazem trudnym szkoleniem czy wystąpieniem. Te czasami bóle głowy, które mamy przed trudnym spotkaniem z klientem albo w sytuacji jakiejś trudnej z pracownikiem i mówimy, nie mogę spać po nocach ze względu na to, co się dzieje na przykład w pracy.
Myślę, że jest to zmora dzisiejszych czasów i psychika ma ogromny wpływ na nasze ciało. I na szczęście w chorobach duszy, chorobach psychosomatycznych można otrzymać pomoc. I zachęcam, żeby w takich sytuacjach, kiedy no, boli ciało, ale właściwie nic się nie dzieje, jeśli chodzi o medyczne rzeczy, oprócz tego, że jest ból, że są objawy, ale tak naprawdę nie ma choroby, czy, czy, czy lekarz od ciała wykluczył chorobę ciała, to zachęcam, żeby zgłosić się do psychologa lub psychiatry i skorzystać z pomocy, bo te choroby psychosomatyczne, one mają naprawdę przyczynę w tym, co się dzieje z nami, w naszej psychice, w trudnościach, w stresie. I pytania rozwojowe na dziś. Czy miałaś, czy miałeś kiedyś chorobę psychosomatyczną? Co ci przyniosło ulgę? Co ci pomogło? Jak możesz wesprzeć kogoś z twojego otoczenia, kto cierpi fizycznie i podejrzewasz, że to może być związane z trudną sytuacją psychiczną lub stresową tej osoby? Czy znajdziesz w sobie odwagę, żeby działać? Jak konsekwencja i wytrwałość może ci w tym pomóc? I tu zapraszam do odcinka Końskiej Dawki Rozwoju, odcinka numer pięć o konsekwencji i wytrwałości. Także dzięki za dziś. Życzę Ci zdrowego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Pa!